Grzegorz Braun idzie do nas! Możecie wołać śmiało! Imię, nazwisko naszego przyszłego prezydenta!
Szczęść Boże, dobry wieczór. Precz z kultem jednostki, niech żyje Polska. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z żydokomuną, niech żyje Polska. To był mój program w pigułce, szanowni państwo. Trójka Brauna na wybory prezydenckie. Po trzykroć precz i niech żyje najjaśniejsza Rzeczpospolita. Polska, a nie land eurokołchozowy, nie Republika Sowiecka, Eurosowiecka, nie Ukropol, nie Ukropolin, nie kolonia, stan, Bantustan amerykański czy jakikolwiek inny. Tu jest Polska i niech tak zostanie. No ale żeby zostało, trzeba odzyskać niepodległość. To się samo nie zrobi. Tego nam nikt nie podaruje, nie przyśle DHL-em. Tego się nie kupi na Allegro, jak się raz straci. Tego się nie da wydrukować drukarką 3D. Trzeba odzyskać niepodległość po to, żeby odzyskać wolność. Ze szczególnym uwzględnieniem wolności gospodarczej, bo nie ma wolności bez własności, a nie ma własności bez pracy, a żeby była praca, jeden Polak musi ją dać drugiemu. A żeby to było możliwe, trzeba uwolnić polską przedsiębiorczość. Małą, średnią, mikroprzedsiębiorczość, firmy rodzinne w mieście i na wsi.
A nie jest to możliwe, jeżeli zgodzimy się na to, żeby wszystkie te z piekła rodem eurokołchozowe, fałszywe doktryny zielonego, niebieskiego, tęczowego ładu, żeby te wszystkie urojenia klimatyczne były u nas dyrektywami prawnoustrojowymi. Nie da się jednego z drugim uzgodnić, nie da się pogodzić. Tak jak się nie dawało z polską niepodległością pogodzić podległości Sowietom, tak nie da się pogodzić niepodległości, wolności, bezpieczeństwa z eurosowietami. Nie da się pogodzić naszej wolności z jednoczesnym przyzwoleniem na dyktat. Dyktat, uzurpację, wszechwładzę Reichsführerin von der Leyen nad Polakami. Precz z tą wszechwładzą, precz z tą uzurpacją. Precz, precz, precz. Niech żyje Polska. Tak. Pewnie. Pewnie. Ale jaka? Ale jaka, szanowni państwo? Czy taka, w której można zabijać 9-miesięcznych chłopczyków z zastrzykiem chlorku potasu do serca? Co by to była za Polska? Co by to była za Polska, gdybyśmy wszystko mieli, we wszystko opływali i tylko byśmy się zgadzali na składanie ofiar z ludzi. Ofiar na ołtarzu ignorancji, bezwzględności, bezduszności. Nie gódźmy się na to. Nie gódźmy się. Tu wprawdzie, jak toczę spojrzeniem, wszyscy się już zdążyli urodzić. Więc być może niektórym się zdaje, że ich to nie dotyczy. Że to są problemy jakichś tam małych ludzi. Nikt ich jeszcze nie widział, kto ich tam wie. Różnie o nich mówią. Nie, to dotyczy każdego, ponieważ każdy prędzej czy później, jak tu stoimy, wszyscy co do jednego w pewnym momencie staniemy się bezbronni. Jak dziecko. Jak dziecko nienarodzone. Będziemy bezbronni. Obyśmy wszyscy długo żyli, zdrowo, nikomu przecież źle nie życzę, odwrotnie, ale każdy będzie bezbronny. Czy stary, czy młody, może się poślizgnąć na boisku, tak?
I wtedy bez przytomności może wyląduje gdzieś na łóżku, na noszach i będzie zdany na łaskę i niełaskę tych, co się nad nim pochylą. No i prosta sprawa, jak nie z pobożności, to z ostrożności wszystkim nam powinno zależeć na tym, żeby się nad nami nie pochyliła Gizela Mengele z kolegami, tylko jacyś normalni lekarze, pielęgniarze, prawda? Wszystkim nam powinno zależeć zatem, żeby standard bezpieczeństwa życia ludzkiego był naszym produktem eksportowym, żeby to był nasz projekt flagowy, że życie ludzkie jest bezpieczne bez segregacji eugenicznej, że wszyscy Polacy, mali, duzi, zdrowi, niedomagający, mogą liczyć na to, że są bezpieczni. I wtedy, szanowni państwo, Polska zasłynie w świecie, dlatego że w tym świecie różnie bywa. Parę lat temu w Belgii nie powiodła się procedura eutanazji i dodusili poduszką. I sąd uniewinnił. I dlatego wiemy na pewno, że to się stało i możecie to sobie państwo wygooglać. Teraz w telefonie. Poduszką dodusili i nikt nie odpowiada. No. I to nie było gdzieś w dżungli, wśród łowców głów, ludożerców. To było w witrynie wystawowej liberalnej demokracji zachodniej w Belgii, w miejscu mojej pracy dorywczej od paru kwartałów. Z państwa woli, między innymi. Więc umówmy się, że tutaj między nami Polakami nie mamy wygórowanych oczekiwań, ale poduszką się przynajmniej nawzajem nie będziemy dusili. Na to się umówmy. To jest Polska, nie Bruksela. Tu się poduszką nie dusimy. Chłopak, dziewczyna, polska rodzina. Nie zgadzamy się na to, żeby Polacy byli okładani haraczami na te polityki. Różne. Zielone, tęczowe, eurokołchozowe, na podżeganie do wojny. Na to się nie zgódźmy. Odzyskajmy niepodległość. Bo jak nie odzyskamy niepodległości, to wiecie państwo co? Oni się już na to wszystko umówili. Już się umówili. Dziś po drodze tutaj słuchałem generała Kellogga, którego prezydent Trump deleguje w różnych tam misjach, jeden z negocjatorów amerykańskich. On mówi o wysyłce polskich wojsk na Ukrainę jako o sprawie przesądzonej. Przesądzonej. Rozumiecie to państwo? Wczoraj wieczorem kłamali jeden po drugim. Jeden po drugim kłamali. Po to kandyduję, żeby to zagwarantować, że jeżeli taka będzie wasza wola wyrażona 18 maja, to się nie stanie. Nie na mojej wachcie. Nie wyślę Polaków na cudze wojny. Na pewno nie na ukraińską.
Odrzucę pakt migracyjny. I uwaga, i uwaga, bo w kampanii wyborczej różni ludzie robią i mówią różne rzeczy, ponieważ nadrabiają zaległości, których sobie narobili. Na przykład niektórzy jadą rzutem na taśmę do Lwowa, żeby odkryć, że tam jest banderyzm. Albo jadą na granicę zachodnią, żeby własną piersią bronić nas przed zalewem imigracji nielegalnej. A co z legalną? A co z legalną? Szanowni Państwo, pan doktor Ozdyk, ten człowiek o numer większy niż ustawa przewiduje, tutaj stoi, mój specjalny doradca do spraw bezpieczeństwa, podaje mi telefonik otwarty na niemieckiej stronie messerincidents.de. Messerincidents.de. Incydenty z nożem, w praktyce czasem z siekierą, maczetą. Dziś od rana 14. Dziś od rana 14, a wieczór jeszcze młody, proszę Państwa. Jeszcze różne rzeczy mogą się zdarzyć. O co chodzi? To właśnie jak najbardziej legalni przybysze z dalekich stron, egzotycznych krajów, od czasu do czasu mają taką fantazję. Subsaharyjscy inżynierowie z nożami w zębach. Czasem wjedzie ktoś autem w tłum na jakimś jarmarku. Oni te jarmarki odwołują, tak? Koniec świata, koniec Niemiec, odwołują jarmarki, szanowni państwo. Możecie sobie wyobrazić, bo tego nie ogarniają. I dlatego chcą reeksportować tę biedę do nas. I w kampanii wyborczej mówią wszyscy, że będą walczyć z przestępczością zorganizowaną, a co z niezorganizowaną? Że będą walczyć z imigracją nielegalną, a co z legalną? Teraz tak mówią, ale spotkał się Donald Tusk z nowym kanclerzem Merzem i zasypała ich prasa. Zasypała w sensie zakapowała, jak to się mówi językiem półświatka. Napisali, że to tak dla picu. Teraz w kampanii jest zarządzona cisza w eterze, że się o tym nie będzie mówić, ale po wyborach reeksport subsaharyjskich inżynierów, alias lekarzy z nożami w zębach, ruszy pełną parą. I po to właśnie kandyduję, żeby bez względu na to, co kto teraz mówi, a co jest przemilczane do czasu, żeby państwu zagwarantować, że jeśli taka będzie wasza wola wyrażona 18 maja, nie będzie żadnych centrów integracji cudzoziemców za mojej kadencji. Jeśli już deportacji, repatriacji. Nie będzie 800+ dla Ukraińców, nie będzie dopłat do emerytur ukraińskich, ani hinduskich, ani izraelskich.
No zobaczcie Państwo, tak się nazywa. Ale precz z kultem jednostki, niech żyje Polska. Szanowni Państwo, na karcie wyborczej będzie nawet napisane więcej. Będzie napisane Grzegorz Michał Braun. Więc żeby się nikt nie pogubił, szanowni Państwo, bardzo was proszę i wzywam, nawołuję do powstania narodowego, powstania z kanapy. Powstania z kanapy. Na początek 18 maja powstańcie, rodacy, z kanapy. Idźcie oddać głos i dopilnujcie tego głosu, żeby wam nie ukradli, żeby nie oszukali, żeby nie zamazali, żeby nie wyrzucili, żeby nie skręcili tych wyborów. Na różnych spotkaniach wyborczych spotykam rodaków, którzy oddali głos na mnie 10 lat temu, a potem na drzwiach lokalu wyborczego wywiesili, że tam było 0 głosów. Więc uważajcie, bo różnie być może. Powstańcie z kanapy, oddajcie głos i dopilnujcie. Po to kandyduję. Po co jeszcze? Żeby odrzucić roszczenia żydowskie, żeby wznowić ekshumację w Jedwabnem. Szanowni Państwo, bardzo bym chciał, żeby ktoś inny miał to w programie, w agendzie, w ofercie politycznej, ale nie ma, ale nie ma. A rządy poprzednie Zjednoczonej Łże Prawicy i obecne totalnej opozycji, uśmiechniętej demokracji walczącej z Polakami, mają program jednaki. Różnią się kadrami, ale realizują te same niszczycielskie dla Polaków koncepcje i gospodarcze, i społeczne, i kulturowe, antykulturowe. Dewianci mają nasze dzieci uczyć tolerancji. Żydzi, Niemcy mają uczyć nasze dzieci historii, w której polscy naziści budowali obozy zagłady. Temu trzeba się sprzeciwić. Hańba, tak. A wiecie, że w ostatnich dniach została chyba przewodniczącą tej całej Międzynarodowej Rady Oświęcimskiej, została mianowana przez Ministerstwo Kultury z Warszawy taka notoryczna rasistka Engelking-Boni. Barbara Engelking-Boni. To jest, wiecie, lepszy przykład niż wykład. Ta pani mówiła przed niewielu laty w telewizji WSI 24, że śmierć Polaka, ja parafrazuję, ale taki był sens tej wypowiedzi, śmierć Polaka za II wojny światowej to była proza życia, a śmierć Żyda to, panie, mistyka. Mistyka to wyższe rzeczy.
Więc jeszcze raz powtórzę, rasistka, rasistka i taką rasistkę poprzedni reżim promował i tolerował i aktualny reżim awansuje. Ona była sobie w Radzie Programowej tego jednego z centralnych na skalę globalną ośrodków propagandy antypolskiej, żydowskiej Polin w Warszawie, a teraz na karuzeli stanowisk do Rady Międzynarodowej Oświęcimskiej. Co to w ogóle jest za potworek? Jakaś międzynarodowa rada w Oświęcimiu? Szanowni Państwo, to jest tworzenie stref de facto eksterytorialnych i po to kandyduję, żeby takich stref nie było. Rady międzynarodowe rozpędzę na cztery wiatry, a rasistów pociągnę przed sądy. I ponieważ takie straszne rzeczy mówię, to w ostatnich tygodniach po raz kolejny ruszyła nagonka i oto nie dość, że banderowcy umieszczają mnie na swoich listach proskrypcyjnych, to Żydzi potępiają mnie i piszą takie listy, wiecie Państwo, i w kraju, i za granicą, i między innymi, niesłychana rzecz, potępia mnie 120 organizacji żydowskich w Polsce. Ale Państwo na chwilę się zatrzymajcie nad tym faktem godnym podziwu. Przecież Adam Michnik diagnozował, że mamy w Polsce antysemityzm bez Żydów, a tu 120 organizacji się zebrało, żeby mnie potępić. To chyba niezły wynik. Niezły wynik. Więc, szanowni Państwo, ja tutaj ironizuję gorzko, ale tak właśnie jest. Tak właśnie jest, że jesteśmy obiektem agresji, przemocy symbolicznej i już nie tylko symbolicznej, dlatego że ludzie są ciągani po sądach, dlatego że są włóczeni po prokuraturach, dlatego że grozi się, uwaga, nam wszystkim, że za mowę nienawiści będziemy siedzieć, szanowni państwo. I dobrze, jak tylko siedzieć, bo są wezwania do zadania mnie i moim współpracownikom śmierci cywilnej, są wezwania gorsze, życzenia śmierci. I to jest, nie przeceniam roli jednostki w historii, ale to jest pewna próba. 18 maja także i to się rozstrzygnie. To się właśnie rozstrzygnie, czy Polak w Polsce ma być gospodarzem, czy ma być jak mysz pod miotłą, czy ma być w kącie zawstydzony, wiecznie poddany pedagogice wstydu, Czy wszyscy mamy być do końca świata, my i nasze dzieci, wnuki, mamy chodzić w opinii takiej, że jesteśmy rabusiami i mordercami Żydów i mamy wszystkich dookoła za wszystko przepraszać, Ukraińcom nieba przychylić, Polskę zadłużyć, wyprzedać na kolejne pokolenia, zbankrutować, dać się zarżnąć, zaorać rolnictwo, zasypać górnictwo, zamknąć interes. Czy mamy być ginącym plemieniem indiańskim w kurczącym się rezerwacie?
Nigdy!
Nie, przenigdy. Przenigdy, przenigdy, ale, no, szanowni państwo, trzeba powstać z kanapy. Że...
O, zaczęło.
O, dobra. No to był taki blackout, wiecie, iberyjski, hiszpański, portugalski. To była taka próbka tego, co nas czeka, jeżeli się zgodzimy na to, żeby Polska była ogrzewana, napędzana i oświetlana wiatrakami do mielenia ptaków. Jak się na to zgodzimy, to tak skończymy. Więc dobra wiadomość za mojej kadencji, rzecz jasna, wracamy do węgla, szanowni państwo, bo tylko to się kalkuluje. Wracamy do węgla czarnego, brunatnego. Mamy tego do końca świata jeden sezon grzewczy dłużej.
Prawda!
A dzisiaj na skutek implementacji tych norm, na bazie tych urojeń klimatycznych, planeta płonie, Trzaskowski, prawda? Pamiętacie państwo. Energia w Polsce jest najdroższa w Europie. I każdy z tu zebranych płaci w każdym rachunku za prąd 40% narzutu od urojeń klimatycznych. Złapcie się za kieszeń, złapcie się za głowę i powstańcie z kanapy, bo was łupią, bo was łupią, bo was upadlają, czołgają, tresują pandemicznie na potrzeby wojny i na potrzeby rewolucji światowej, którą Eurokołchoz nieubłaganie realizuje także na naszym terytorium. Więc dość eksperymentów na narodzie, medycznych, ekonomicznych, socjologicznych. Dość eksperymentów, wracamy do normalności. Ale żeby to było możliwe, trzeba odzyskać niepodległość. I tego, szanowni państwo, nie da się wynegocjować z wrogami naszej <laughs> niepodległości. Nie da się z nimi tego wynegocjować, żeby było miło. Dobrym słowem dojść do ładu, umówić się, jakąś linię demarkacyjną wyznaczyć. Nie.
Nie, wejdą nam na głowę, znajdą nas. Nie ma takiego lasu, w którym można by się zaszyć. Nie ma takiej mysiej dziury, w której można by się schować. Jeśli komuś się zdaje, że można się nie interesować polityką, to polityka i tak się nim zainteresuje. Tak, z terrorystami nie negocjujemy, z ekoterrorystami też nie negocjujemy. Tak. Schabowy czy świerszczowy? Ja za schabowy. Tak. Były różne rewolucje i kontrrewolucje w dziejach. Nasza kontrrewolucja będzie kontrrewolucją schabowego. O to walczymy, szanowni państwo. To jest szczęśliwa okoliczność, że ucisk, jakiemu podlegamy, że schodzi już na ten poziom, że ludzie, dla których niepodległość, suwerenność, wolność, tradycja, tysiąclecie korony Królestwa Polskiego, ludzie, dla których to jest abstrakcja. Ludzie, którzy jakoś nie czują tego tematu, tego klimatu, że oni już teraz nie mogą nie zauważyć, że to chodzi o to, co mają na talerzu, co mają w garażu, czy w ogóle będą mieli jakieś domostwo na własnym utrzymaniu. Bo jeżeli dyrektywa budynkowa eurokołchozowa będzie narzucona, to nie będzie domu po rodzicach, gospodarstwa, mieszkania. Okna trzyszybowe kto wstawił? Elektryka kto kupił, a kto nie kupił, nie wjedzie do Warszawy Śródmieścia, bo tam jest strefa wykluczenia i dyskryminacji. Nie wjedzie do Krakowa. Jesteście już obywatelami drugiej kategorii, trzeciej kolejności odśnieżania. I to nie godzi się z zasadą... Zaczęło się? Nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie. Szanowni Państwo, to jest nie do pogodzenia z naszymi prawami, z naszym poczuciem zdrowego rozsądku. Uwaga, nawet z tą konstytucją, która wprawdzie cała jest do zmiany, ale parę rzeczy tam jest zapisanych. Jest równość wobec prawa, jest zasada domniemania niewinności. Gdzie jest zasada domniemania niewinności w relacji polskiego przedsiębiorcy ze skarbówką? Nie ma zasady domniemania niewinności, jest domniemanie winy. Każdy się ma tłumaczyć, że nie jest wielbłądem. To jest łamanie konstytucji. Gdzie jest swoboda stowarzyszeń, jeśli wszyscy lekarze muszą się zapisywać do tych samych izb lekarskich? To jest łamanie konstytucji. Trzeba złamać monopole, trzeba dywersyfikować, demonopolizować, a tę medycynę WHO, NFZ trzeba nawet denazyfikować. Denazyfikować, szanowni państwo.
Nie, no muszą być pytania. Towarzysze, koledzy, przepraszam was. Muszą być jakieś pytania. Ja nie mogę być takim, bo tutaj koledzy dobrze mi życzą i czuwają nad bezszmerowym przebiegiem naszej kampanii, ale ja nie mogę być takim kandydatem, który przyjeżdża, wstawia mowę i tyle go widzieli. Więc muszą być jakieś, no, towarzysze, bardzo proszę, jakieś pytania, skargi, wnioski, uwagi, chętnie się odniosę. Ale to wobec tego